Szef Służby Bezpieczeństwa Ukrainy ujawnił kulisy udaremnionej próby zamachu na prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, do której miało dojść na lotnisku w Rzeszowie. Jak przekazał w rozmowie z dziennikarzami, była to jedna z dwóch poważnych operacji wymierzonych w życie ukraińskiego przywódcy, które jego służby zneutralizowały w ostatnim czasie. Za przygotowaniami do ataku w Polsce stał obywatel Polski, który według S B U został zwerbowany przez rosyjskie służby specjalne i działał na ich polecenie. Informacje te, choć dopiero teraz nagłośnione przez stronę ukraińską, dotyczą zdarzeń z kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wówczas to w wyniku ścisłej współpracy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i S B U zatrzymano Polaka Pawła K. Mężczyźnie przedstawiono zarzut zgłaszania gotowości do działania na rzecz obcego wywiadu, a konkretnie Głównego Zarządu Wywiadowczego Sztabu Generalnego Federacji Rosyjskiej. Jak potwierdził rzecznik ministra spraw wewnętrznych Jacek Dobrzyński oraz szef resortu Tomasz Siemoniak, sprawa jest dobrze znana polskim organom ścigania. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku do sądu skierowano akt oskarżenia przeciwko Pawłowi K. Z relacji szefa S B U wynika, że plan zamachu był starannie przygotowany. Głównym zadaniem Pawła K. było zebranie szczegółowych informacji na temat zabezpieczeń portu lotniczego Rzeszów-Jasionka, który od początku pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę stał się kluczowym hubem logistycznym dla międzynarodowej pomocy wojskowej i humanitarnej, a także miejscem częstych wizyt zagranicznych delegacji, w tym prezydenta Zełenskiego. Zdobyte dane miały posłużyć rosyjskim służbom do zaplanowania precyzyjnego ataku. Ujawniono, że rozważano co najmniej dwa scenariusze fizycznej eliminacji prezydenta Ukrainy na polskiej ziemi: użycie drona uderzeniowego F P V lub atak z broni snajperskiej. Szef S B U scharakteryzował zatrzymanego Polaka jako emerytowanego wojskowego, który został zwerbowany przez rosyjskie służby wiele lat temu. Według niego mężczyzna miał głęboko wierzyć w sowiecką ideę i przez lata pielęgnować swoje prorosyjskie sympatie. S B U podkreśliło kluczową rolę polskiej A B W i podziękowali za wzorową współpracę, która doprowadziła do neutralizacji zagrożenia. Minister Tomasz Siemoniak również potwierdził w mediach społecznościowych, że polskie i ukraińskie służby ściśle kooperują w kwestii zapewnienia bezpieczeństwa prezydentowi Zełenskiemu. Rzeszowski spisek nie był jedynym, o którym poinformował szef S B U. Równolegle jego służby rozpracowały siatkę wewnątrz samej Ukrainy, która planowała zamach na prezydenta w Kijowie. W tej sprawie zatrzymano dwóch pułkowników Ukraińskiego Departamentu Bezpieczeństwa Państwowego, którzy mieli na zlecenie rosyjskiej F S B poszukiwać wykonawców zamachu w otoczeniu głowy państwa. Operacja S B U mająca na celu rozbicie tej grupy trwała blisko dwa lata i wymagała zaawansowanych działań kontrwywiadowczych. Jak dodał szef S B U, na celowniku rosyjskich służb znajdowali się również inni wysocy rangą urzędnicy, w tym szef wywiadu wojskowego Kyryło Budanow oraz on sam. Ujawniono także planem zamachu na Denisa Jermaka, brata szefa biura prezydenta, co pokazuje skalę i determinację rosyjskich działań wymierzonych w destabilizację Ukrainy. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.